Witam na kanale Fotografujemy Nieruchomosci. Dziś pokażę Wam, jak edytowałem zdjęcia, które zrobiliśmy w zeszłym tygodniu. Zapraszam do oglądania. Przechodzimy do obróbki zdjęć. Jesteśmy w Lightroomie. Tutaj mam dwa pliki, które chcę wykorzystać do zrobienia finałowego zdjęcia. Poszukajmy sobie balansu bieli. Ja lubię, jak kolory są dość ciepłe, ale nie mogą być za ciepłe. Więc musimy znaleźć odpowiedni balans bieli. Za zimne. Coś takiego. Zaznaczony plik jeden, zaznaczony plik drugi. Tu mamy ujęcie bez lampy. Tu jest ujęcie z lampą błyskową. Jest dość zimne, więc spróbujemy sobie znaleźć, żeby te kolory, żeby się bardziej pokrywały te kolory. Wtedy łatwiej to będzie dopasować warstwy. Dobra, pliki mamy zaznaczone. Przechodzimy do edycji w Photoshopie. Otwieramy jako warstwy. Ja warstwę z lampą błyskową ustawiam zawsze u góry. Warstwę ze światłem zastanym ustawiam na dole, ale chyba muszę jeszcze raz sprawdzić światło tutaj. Czy nie przesadziłem przypadkiem. Dobra, tak będzie lepiej. Zaznaczamy obydwa pliki. Wyrównujemy je. Nie powinno być wielkich różnic, dlatego że były robione z statywu. Dobra, teraz możemy odkrywać warstwę. Muszę zwiększyć troszeczkę pędzel i niwelujemy sobie nasze prześwietlenia. Największy problem to są te szafki tutaj. Światło pod szafkami. Jeszcze musimy sobie zmienić kolor na biały, wtedy będziemy odkrywać. Pojawiła nam się lampa błyskowa, będziemy musieli ją zlikwidować. Okna staramy się nie, nie maskować, bo okno było dobrze naświetlone.
Tutaj sobie zniwelujemy to światło. Zniwelujemy sobie światła wszystkie na suficie. I zauważyłem, że też drzwi dobrze wyglądają. Dobrze wygląda drewno oświetlone lampą błyskową. No tutaj wielkiej różnicy nie ma. To jest taki dość ostry cień od okna. Możemy go sobie też spróbować troszeczkę zniwelować. Podłoga. Jeszcze spróbujmy sobie w tej warstwie zjechać highlightsem. Może te światła nam się bardziej, bardziej nam się wyłonią. Może tu jeszcze trochę. Okay. I tą warstwę tak samo. Nie chcemy tych świateł mocno przepalonych. Nie ma wielkiej różnicy. No ale już jest znośnie. Dobra, musimy też pamiętać o tej lampie, która nam tutaj na szafce się odbiła. Musimy ją sobie ukryć. Zmniejszymy rodzaj pę-, wielkość pędzla. Przełączymy się na zakrywanie maski i o, zmienił nam się kolor. Tak Mówię, że te warstwy powinny być idealne. Zobaczymy, jak to wychodzi. Ale chyba nic z tego nie będzie. Musimy znowu wrócić do tamtej warstwy i balans bieli zrobić, bo tutaj na tej szafce będzie nam się mocno chyba odróżniało to wszystko. Zaraz powiększymy, zobaczymy, jak to wygląda. Może nie będzie tak źle. Spróbujmy jeszcze z balansem bieli pomóc trochę. Jest źle. Mam matrycę troszeczkę zabrudzoną, więc usuniemy sobie te plamki. Mam dwie albo trzy plamy na matrycy, które zawsze wychodzą mi na białych powierzchniach. Jeszcze jedno. Dobra. Łączymy sobie warstwy. Przejdźmy jeszcze raz do Camera Raw i pobawmy się trochę suwakami, ale też jakoś nie za bardzo nie przesadzajmy w obróbce. Zwiększenie bieli i zmniejszenie czerni daje nam troszeczkę kontrast, podbija nam.
Dobra, jeszcze sobie wyrównamy zdjęcie do pionów. Wygląda ok. Wyostrzymy sobie je. Kopiujemy warstwę, żeby nie miał problemu z wystawieniem zdjęć na stronę, bo głównie publikowane są zdjęcia na stronach internetowych. Ok, skończone. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania moich poprzednich odcinków, jeżeli jesteście zainteresowani fotografią architektury i wnetrz. Lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmem lub możecie wysłać mi maila. Fotografujemy nieruchomości małpa gmail kropka com. Dziękuję jeszcze raz za, za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do, na kolejne.